Dziękuję bardzo.
My jedziemy sobie na spokojnie, bo ślisko jest, wiesz? Tego się chyba nie spodziewałeś, nie? Nie. <laughs> Podjeżdżamy na start do odcinka drogowego. Wrzucam bieg, trzymam ręczny. Powietrze, zagrzanie, chłodzenie. Tutaj niby są wszystkie.
Cześć Kuba, my za chwilę z Łukaszem startujemy w rajdzie Baja Italia. Chciałem Cię serdecznie pozdrowić. Życzę Ci, żebyś wracał do zdrowia. Trzymaj się. Pamiętaj, sport jest piękny. W sporcie różne rzeczy się dzieją, różne momenty, które są bardzo ciężkie. Ty go w tej chwili przeżywasz. Idź do przodu, walcz i podnieś się. Pamiętaj, zwycięzcy zawsze idą do przodu.
Kubuś, jesteś moim bohaterem, trzymaj się. Mam nadzieję, że spotkamy się już niebawem. Rozmawiałem z Bartkiem Ostałowskim o tobie właśnie. On też jest z tobą, on też cię wspiera. A ty bądź z nami, bo właśnie ruszamy do Monte Carlo właśnie maluchami. Trzymaj się, hej.
Cześć Kubuś, wracaj do zdrowia, trzymamy wszystko, co mamy i tu masz mały prezent ode mnie, koszulka i no, widzimy się. Pozdrowienia, Łukasz Podolski.
Cześć Kubuś, wiem, że przechodzisz teraz ciężki czas, ale pamiętaj, wierzymy w Ciebie, cała motorsportowa rodzina, jak i ja, jesteśmy z Tobą. Nie poddawaj się, idź zawsze do przodu. Mam nadzieję, że się za niedługo zobaczymy, ale pamiętaj, jesteśmy wszyscy z Tobą i idź zawsze do przodu.